Cześć, kolejny dzień i kolejny pobyt na śmietniku. Zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Na pewno przyniesie dużo ciekawych znalezisk, a może i nawet bardzo ciekawych. Więc tak, dzisiaj idę sobie w to miejsce, gdzie jest dużo też potłuczonego szkła, porcelany, tutaj. Bo na pewno w warstwie będą też inne butelki i szkło, porcelana, a przy okazji mogą być inne rzeczy. Widzicie, wszędzie jest tutaj ten śmietnik. I wszędzie coś może być. Nie coś może być, tylko jest na pewno w każdym miejscu, w którym bym się tu nie wkopał, po prostu nie ruszył ziemi. Wyskakuje pełno butelek, niektóre piękne. Podobają mi się te butelki. Już jest, no, z tysiąc sztuk będę miał. I opisanych, i nieopisanych. Yy, opisanych też jest bardzo dużo. Piękne szkło, naprawdę stare. Tu mój złom z wczoraj. Też trochę butelek. Te duże będę brał na samym końcu, bo są najcięższe. Dałem tylko te małe i nieopisane, te ładne. Chociaż te też są ładne i stare, na pewno je wezmę, ale one bardzo dużo ważą. Będzie też całe pudełko tych szampanówek, po winach, po szampanach. <clears throat> No i oczywiście butelki po piwie. Yy, będę pakował osobno, osobno yy, butelki opisane, yy, a nie opisane, żeby opisane się nie potłukły, zabezpieczę je o wiele lepiej. Dzisiaj będę robił selekcję tych butelek oraz je układał, bo muszę dzisiaj opróżnić auto, bo muszę wywieźć cały złom. A złomu jest kilkadziesiąt kilo na pewno, plus kilo dwa miedzi, z pięć kilo aluminium, z pięć kilo cynku. No i te pieniądze zamienię na jakieś fajne rzeczy na złomie, jak będą. A na pewno coś będzie. Dobra. Yy, miejsce mam obrane. Yy, jestem bez sprzętu, więc biorę łopatę i zaczynam ryć. Dobra. Widzimy się zaraz przy pierwszych butelkach. Albo i W H W, <laughs> czy innych rzeczach. Piona. No i tak jak myślałem w tym miejscu, no i już się pokazują w warstwie pierwsze butelki. Popularna, mam już tych butelek tyle. No ale jest, jak jest ta, to pewnie inne też będą. Jest następna sztuka z innego miejsca. Może będzie cała. Już ją wyciągam. Puh. Ale sobie ziemią walnąłem w oczy. <laughs> Dobra, wyciągnę ją i wam pokażę. Obkopałem ją trochę, no i powinna teraz wyjść. Jest. Cała. Ładna, apteczna i to patrzcie, to opisana. Fajny kształt ma. Trochę zatarte już te napisy, no ale jest. Ładna sztuka, takie jeszcze nie mam. I już jest następna sztuka. Taka malutka. Nieopisana, ale też bardzo ładna. To wszystko jest płyciutko. Następne ruszenie łopatą. <clears throat> W tej samej warstwie taka zielona, też pięknie opisana. Ipsiform. Ładne szkło, ładny kolor. Ładny kształt, <laughs> ogólnie fajna. I kolejna. Cyk. Nieopisana. Też ta sama warstwa. Na tej warstwie się układają. Więc powinno ich być no, dosyć dużo. Jest następna. Też ładna, nieopisana. W środku coś jest, ale jaja. Wata? Co to może być? Nie, to jakiś krem chyba. Po tylu latach to się z nim stało. No ale jest sztuka następna. <clears throat> Teraz chyba cała, taka mała. Tak, cała. Ale piękna i patrzcie jeszcze, jaki ma kształt. I Dentinox, pewnie coś do mycia zębów. Opisana, ale piękny kształt. Bardzo fajna, takiej jeszcze nie ma. No i patrzcie, <laughs> jaka niespodzianka. Następne W H W. Ze szkła wykonane. Coś tu pisze. Nie wiem, nie znam tak dobrze niemieckiego. Patrzcie, to jest jakieś mauzoleum. U góry jest swastyka, orzeł trzyma swastykę na jakimś mauzoleum. Ładna sztuka. No i super, dzieje się, widzicie, z tego kawałka. A następną warstwę by ściągnęli i wszystko poszłoby w niepamięć. Byłoby potłuczone, bo to jest tak dosłownie płytko, bardzo płytko. Następna warstwa ściągana i wszystko idzie w niepamięć. W drobny mak. Dobra, podjarałem się, ryję dalej. No i chyba następna sztuka. O, zobaczę, co to jest. Dobra, wyjmę ją i wam pokażę. Tamta, tamta niestety roztrzaskana. Butla, ten słoik, a tu tak cała. Bez opisów, ale ładna sztuka. Jeszcze z wodą. Coś tam pachnie.
Patrzcie, kolejna sztuka W H W. Tarcza wikingów chyba, czy jakoś tak. No i jest sztuka. <laughs> Ale super. Nie czyszczę jej na razie. Pewnie są napisy z tyłu. Miejsce na szpilę. Jest sztuka. Kojarzę ją z neta, że były takie. Super. <laughs> I jest kolejna butelka. Fajna z koreczkiem. Ładny korek. Nie jest, nie, jest opisana. Jest. Ma napisik. Jeder, Tail, Strich. Więc po W H W następnym. Już dzisiaj drugim. Następna buteleczka. No i gra gitarka. O to właśnie chodzi. Patrzcie, butelka po piwku, ale niestety, niestety nie cała, szkoda. A poluję na tą kamieńską, bo jej nie mam. Yy, no i co? Będzie zrobiona z niej szklanka, przynajmniej tyle. Przynajmniej tak się uratuje to. Więc będzie fajna szklaneczka do picia drinków, czy Coca-Coli, czy wody. No więc zawsze coś. Tu się powoli gromadzi już kubka, a ja ryję dalej w tych warstwach. No i teraz większy kaliber, jak się tu mówi. Jest duża butla, chyba cała. Tak, patrzcie, pod samą ściółką. Ale ładna. Szampan, ale ten ładny, którego lubię. Też ich dużo tutaj znalazłem, chociaż ostatnio ich nie znajdowałem. Ale ładny ma kształt. Fajny kształt, szampanówka. No i patrzcie, była dosłownie pod warstwą. Dobra. Zbiera się. No i patrzcie, od razu obok druga butla. Też chyba po szampanie. Jedna koło drugiej. Ach. Ojejku, ciężko. Chyba ją będę musiał trochę obkopać. Prawie wyszło. Ale prawie robi wielką różnicę. Dobra, mam ją. Inna, ale też po szampanie albo po jakimś winku. No ale bardzo płytko, jak widzieliście. Jedna, jedna koło drugiej. Tu też jest buteleczka. Ale zbita próbówka. Teraz korek taki apteczny od buteleczki. Ładny, niezbity. Może dopasuje do niego butelkę jakąś, chociaż widać, że była duża bardzo. Ten korek jest nawet większy niż do tej butelki, tej aptecznej, co znalazłem. No ale fajna sztuka, podoba mi się. Nie mam jeszcze takiego.
Następna buteleczka z koreczkiem. O, i opisana. Wider W. Trafiałem ją też, ale z koreczkiem fajnie. I tu od razu druga. <laughs> Też z malutkim koreczkiem. Fajna. Jeszcze chyba z zawartością w środku, bo jest pełna. No i jest kolejna malizna. <laughs> Ale ładna. Mam takie większe, więc w sumie fajnie będzie do kompletu. Też calutka jest. Kolejna sztuka z koreczkiem, ale patrzcie, jakie przepiękne szkło. Zielone. Chyba jeszcze nie znalazłem takiego szkła. A tutaj, patrzcie, butelka po piwie z kamienia. Już widzę, jest kamień napisane. I modlę się, żeby była cała. Wygląda na całą. Ale wiecie co, podkopię sobie najpierw ją. No i się modlę, żeby była cała. Spotkamy, widzimy się zaraz. No i podnoszę tą butelkę. Obkopałem ją troszkę. Je? Nie, no kurczę. Patrzcie, dosłownie sam czubek. Ach. Ale cóż, będzie następna szklanka. Zawsze coś. Dobra, na dzisiaj koniec tego wypadu. Coś tam znalazłem. Przekopałem ten cały kawałek. Standardowo tyle złomu. No ale wśród tego złomu też ładne rzeczy, ładne butelki. Niektórych nie mam. Opisane, nieopisane, ładne szkło. No i dwa odznaczenia W H W znowu. No już trochę ich mam. Fajnie, każde inne. W sumie nie trafiły mi się podwójne sztuki. No i sami zobaczcie, ile jest butelek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście butelek. No i tutaj odznaczonka. Jest to W H W ze szkła z tym pomnikiem. To jest ta tarcza wikingów. Trzeba będzie ją dobrze wyczyścić, bo ona jest cynkowa. No ale myślę, że, że ją wyczyszczę, że będzie w dobrym stanie. Fajnie, że ma tutaj to szkiełko, czy ten kamyczek w środku, bo często się trafiają bez. Tak przeryłem teren. Dobra, wielkie dzięki, że oglądaliście ten filmik. Widzimy się przy następnym śmietniku, czy przy następnym filmie, bo nie wiem, co będę kręcił. No i do przodu. Jestem dzisiaj zadowolony. Dwa odznaczenia i dużo butelek. I o to chodzi. Ważne, że uratowane. Prawie myślałem, że znalazłem butelkę kamieńską po piwie, no ale niestety nie miała końcówki. Ale zrobię z niej szklankę, więc gra gitarka. Wszystko będzie z nią dobrze i zostanie uratowana. I jeszcze mi będzie służyć. <laughs> I będzie unikatowa w sumie, bo yy, fajna jest taka butelka właśnie ze starego szkła, ze starej Butelki po piwie. Dobra, wielkie dzięki, że mnie oglądaliście. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Zostawcie po sobie ślad w postaci komentarzu. Lub jeżeli nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie go. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Piona!